Budowa i finansowanie budynków niskoenergetycznych i pasywnych w województwie śląskim. To tytuł konferencji, jaka odbyła się w Katowicach, a dokładnie na terenie Parku Naukowo-Technologicznego Eurocentrum. Miejsce nie zostało wybrane przypadkowo. Działalność parku, który został założony w dwa tysiące siódmym roku, koncentruje się bowiem na rozwoju energooszczędnych technologii oraz poszanowaniu energii w budynkach.
Nasz park jest przykładem zastosowania pierwszy, pierwszy raz w kraju zarówno budynku energooszczędnego i budowanego teraz budynku pasywnego. Energooszczędny od czterech lat zużywa tylko trzydzieści dwa kilowatogodziny na metr kwadratowy rocznie energii, pasywny piętnaście.
Celem konferencji było udowodnienie faktu, że choć budowa obiektów niskoenergetycznych pochłania większe nakłady finansowe, to w perspektywie czasu okazuje się przedsięwzięciem zarówno wyjątkowo ekonomicznym, jak i mającym bardzo pozytywny wpływ na środowisko.
Krótko mówiąc, robiąc budownictwo i te innowacje w budownictwie, przebudowując nasz cały system grzewczy, jak również system dotyczący wentylacji, zmian dotyczących ocieplań, powoduje, że nie tylko oszczędzamy na energii elektrycznej, ale również oszczędzamy na portfelu.
Ważnym elementem spotkania było poruszenie spraw związanych z kolosalną wręcz utratą energii, jaką obserwuje się w przeciętnych budynkach. Jak się okazuje, oszczędzanie na materiałach budowlanych i izolacyjnych, czy też na przykład źle wykonana stolarka okienna, mogą powodować trudne do wyobrażenia straty.
Najwięcej energii tracimy przez wentylację. Ściany, okna, dach, podłoga na gruncie. To są te miejsca, które są newralgicznymi. No do tego dochodzą jeszcze wszelkiego rodzaju mostki termiczne, które powstają, jeśli albo coś źle zaprojektujemy lub źle wykonamy, na przykład połączenie balkonu ze ścianą wokół okien źle zmontowanych. To są te miejsca, które, przez które najwięcej energii tracimy i nawet proste działania, zidentyfikowanie tych miejsc, a następnie usunięcie w miarę możliwości tych niedoskonałości powodują już duże oszczędności na energii.
Budynki są bardzo istotnym elementem w bilansie energetycznym. Budynki w całym bilansie energetycznym zużywają czterdzieści procent energii. To jest bardzo duża ilość, nie zdajemy sobie jako konsumenci, ile zużywamy energii w budynkach. Zużywamy więcej energii w budynkach niż, niż w przemyśle. Także z punktu widzenia energetycznego jest jeszcze ważne, jaka jakość tej, tej energii jest, którą zużywamy w budynkach. Czy to jest energia, która na środowisko oddziałuje w postaci dwutlenku węgla, czy to jest energia, która nie oddziałuje, czy to jest energia toksyczna. To jest element bardzo istotny, czym Czym zapewniamy energię dla tego budynku.
Konferencja była doskonałą okazją do sprawdzenia, jak funkcjonują budynki, które zostały zaprojektowane i wyposażone w taki sposób, by można było powiedzieć, że są niskoenergetyczne lub pasywne.
I to jest najbardziej cenne, bo nic tak nas, obywateli, nie przekonuje jak empiria, czyli doświadczenie. Nic nas nie przekona, nie przekona do instalacji solarnej bądź ocieplenia budynku, jak to, że u sąsiada się to sprawdziło. Taka idea przyświeca właśnie tej konferencji i temu miejscu.
Przykład takiego budynku właśnie o statusie niskoenergetycznym można znaleźć na terenie parku Eurocentrum. Biurowiec naszpikowany jest nowoczesną technologią zapewniającą maksymalne oszczędzanie energii, a wszystko odbywa się pod nadzorem systemów monitorujących, za pomocą których można śledzić wszystkie parametry związane z wykorzystaniem energii.
Te urządzenia, które pokazywaliśmy w budynkach naszych niskoenergetycznych, to urządzenia, które z jednej strony służą pozyskiwaniu energii ze źródeł odnawialnych, czyli pompa ciepła w przyszłości niedalekiej w budynku pasywnym to kolektory słoneczne i ogniwa fotowoltaiczne, to gruntowy wymiennik ciepła. Wszystkie te urządzenia służą do pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych, słońca, gruntu. Dodatkowo to są systemy grzania i chłodzenia nietypowe w stosunku do obiektów, które zwykle budujemy, bo to są stropy grzewczo-chłodzące, czyli w stropie żelbetowym o odpowiedniej grubości wprowadzana jest plastikowa rura, którą płynie ciepła lub zimna woda w zależności od pory roku i która, oddając to ciepło lub chłód otoczeniu, no, powoduje, że komfort termiczny w tym obiekcie jest odpowiedni. Kolejna rzecz to wentylacja, wentylacja mechaniczna z rekuperacją, czyli z odzyskiem ciepła, która pozwala nam zaoszczędzić na dogrzewaniu lub dochładzaniu powietrza wprowadzanego do budynków w czasie wymian, ponieważ część ciepła, która w budynku i tak została już wyprodukowana, do tych celów właśnie jest wykorzystywana.
Park może się też pochwalić pierwszym w Polsce biurowcem pasywnym. Jest to budynek o minimalnym zapotrzebowaniu na energię. Już niebawem ta technologiczna perełka zostanie oddana do użytku.
To będzie budynek pasywny, którego zużycie energetyczne będzie wynosiło do piętnastu kilowatogodzin na metr kwadratowy rocznie, a będzie to wynikiem zastosowanych technologii energooszczędnych, w tym między innymi bardzo rozwiniętej instalacji solarnej, kolektorów słonecznych, odpowiedniej izolacji obiektu, sond geotermalnych, stropów grzewczo-chłodzących.
Ja zawsze podaję bardzo prosty przykład związany z analogią do samochodów, które dzisiaj przeciętnie zużywają osiem litrów benzyny na sto kilometrów.
Tak w Polsce budynki nowo budowane zużywają sto dwadzieścia kilowatogodzin na metr kwadratowy rocznie. Budynek pasywny zużywa tylko piętnaście, czyli w proporcjach to jest jeden litr benzyny. Można ośmiokrotnie zaoszczędzić, obniżyć koszty ogrzewania budynku przy zwiększonych kosztach budowy między dziesięć a dwanaście procent.
Na terenie parku działa również kilka laboratoriów, wśród nich unikatowe na światową skalę Centrum Testowania Systemów Solarnych, które przeznaczone jest dla producentów kolektorów i systemów słonecznych i służy do badania jakości tych urządzeń. To właśnie tutaj możliwe jest testowanie produktów w sztucznych warunkach przy użyciu stacjonarnego symulatora słonecznego.
Znajdujemy się obecnie w laboratorium testowania technik solarnych. Tego rodzaju urządzeń na świecie znajduje się obecnie dziewięć. Jesteśmy jednym z takich, w jednym z takich miejsc. To laboratorium charakteryzuje się tym, że posiada stół i światło lamp regulowane o jeden stopień nachylenia od zera do dziewięćdziesięciu stopni, co daje możliwość badania kolektorów słonecznych, dosyć uniwersalne możliwości badania. Nazwa tego urządzenia to jest sztuczne słońce, które imituje promieniowanie słoneczne i pozwala badać sprawność kolektorów słonecznych w warunkach laboratoryjnych. Na tym oto stole, który jest znacznie bardziej wysunięty do przodu, montuje się dosyć precyzyjnie kolektor przy pomocy takich uchwytów. Następnie podłącza się do tego aparaturę pomiarową bardzo mocno zaizolowaną. Następnie podłącza się źródło wody, które wypełnia kolektor. Przy pomocy szafy sterującej ustawia się pod odpowiednim kątem zarówno stół, jak i światło lustro lamp. Następnie uruchamia się sztuczne słońce i sztuczne słońce ogrzewa kolektor i my co jakiś czas weryfikujemy, na jakim poziomie są te badania, jak precyzyjne są te badania.
Wróćmy do tematów samych budynków. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, wychodząc naprzeciw niskoenergetycznemu budownictwu, oferuje dofinansowanie wszystkim tym, którzy mają zamiar budować z myślą o środowisku i poszanowaniu energii.
Uruchomiliśmy dwa lata temu pierwszy taki w skali kraju, jedyny dotychczas pilotażowy, pilotażowy projekt wspierania budowania budynków jednorodzinnych, bo chcemy przede wszystkim, żeby ta idea dotarła do, do obywateli, do mieszkańców, do konsumentów tej energii cieplnej na co dzień w domu. I w tym roku uruchomiliśmy kolejny etap tego wsparcia. To są pożyczki oprocentowane w zasadzie na poziomie, czy nawet poniżej poziomu inflacji, czyli można powiedzieć, że koszt tego pieniądza w czasie jest zerowy. Na te rozwiązania, które normalnie by więcej podrażały koszt budowy takiego budynku.
I w tej sprawie można, może każdy zwrócić się do Banku Ochrony Środowiska, który wygrał przetarg na obsługę tych linii kredytowych. Tam udzielone zostaną wszelkie informacje. Może także zwrócić się do funduszu. Jednocześnie fundusz dalej oferuje te same rozwiązania, które, które oferował, czyli pożyczki na przedsięwzięcia w większym charakterze.
Warto w tym miejscu również przypomnieć, że dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska nadal funkcjonują linie kredytowe na termomodernizację już istniejących budynków.